Cześć Wam kochani, z tej strony wróżka tarocistka Agafi. Witam Was w dzisiejszym filmie. W dzisiejszym filmie mamy horoskop na nadchodzący tydzień. Jest on ważny od dwunastego czerwca do osiemnastego czerwca. W dzisiejszym filmie mamy horoskop dla barana, byka, bliźniąt, raka, lwa i panny. Pierwsze sześć horoskopów. W następnym filmie będzie druga część i będą następne horoskopy w następnym filmie. Oj tak. Więc tak. Zaczynamy sobie od barana. Ja już biorę moją talię. Okej. Tak, czyli od dwunastego do osiemnastego, kochani, jest ważny tutaj e, horoskop. Także pamiętajcie. Nie na ten tydzień, wiadomo, na następny, bo ja to robię w tym tygodniu, ale robię na następny tydzień, tak? Czyli wiadomo, e, w tym tygodniu robię na następny, tak? Żebyście pamiętali. Dobra, dla barana. Dla barana na nadchodzący tydzień. Baran, baran, baran. Oj, jakaś karta mi tu wyleciała. Barany. Królowa monet. Dobra. Czy mi, czy mi się tu pojawi? O, pojawiła mi się w rozkładzie. W ostrzeżeniu karty pokazują, że warto zwrócić uwagę na emocjonalność, um, bo w nadchodzącym tygodniu może być taki brak emocjonalności, więc zwróć uwagę na swoje emocje, na swoją emocjonalność. Warto się zharmonizować i pewne rzeczy po prostu starać się poukładać, tak właśnie na tle takim emocjonalnym, nie? E, wyrównać przede wszystkim emocje i się uspokoić. Dobra. I lecimy, co tam na nadchodzący tydzień mi się pokazuje u Was. Mhm. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mhm. Ok, i teraz tak. Mnie się tu pokazuje, że możesz wpuszczać do życia osobę ze środowiska pracy, ale mm, może to być otocze- osoba z otoczenia pracy, ale dla mnie jest to osoba, która jest nieszczera, ktoś, kto jest kłamliwy, e, bo tak jak mówię, to przy rycerzu monet, tak jak gadam, to jest osoba ze środowiska pracy, ale gadam, to nie jest ktoś też e, do końca szczery, bo może to być osoba spod znaku panny, młody mężczyzna e, lub młodszy od ciebie, Ale ktoś, kto jest nieszczery i taką osobę możesz wpuszczać do swojego życia w nadchodzącym tygodniu. No i karty właśnie kładą nacisk na to, żeby po prostu no, nie wpuszczać takiej osoby do swojego życia, tak? Więc tutaj e, no, no, trzeba tutaj na to zwrócić uwagę. E, co mi się tu jeszcze pokazuje? E, mogą mi się tu pokazywać jakieś romanse. E, Być może kogoś poznałaś i być może tutaj jest jakiś romans z kimś, tak? Ehm, raczej to jest coś do relacji przelotnej, tutaj karty pokazują jakieś romanse, ale mnie karty pokazują, że raczej to jest coś, co em, może to być ktoś, kto wywołu- wywołuje u ciebie jakieś duże obawy, duże lęki, e, duże takie nerwy. Ta osoba wywołuje u ciebie lub też ta osoba może... Y, Ta osoba może usilnie ciebie o coś podejrzewać, ale koniec końców karty pokazują, że raczej będziesz od tego odchodzić, bo to jest karta odchodzenia od czegoś. Ty raczej od tego odejdziesz, bo nie będziesz raczej chciała tego kontynuować, tu będzie od, po prostu odejście od tego. No i przez to, że ty od tego odejdziesz, no to się uspokoisz, zharmonizujesz, e, zrównoważysz, e, tak jak mówię, uspokoisz się właśnie przede wszystkim, bo być może to całe takie nerwy, napięcie u ciebie wywoływało. Okej, dobra, barany. Okej, i teraz tak, barany już są. Baran, byk. Patrzymy, co u byka na ten nadchodzący tydzień. Co dla byka na nadchodzący tydzień? Co dla byka? Oj, karty mi lecą, karty mi lecą, karty mi lecą. Co mi się tu pokazują? Jakieś blokady w miłości, kochani, mi się tu pokazują. Coś, y, jakieś mogą być negatywne spotkania, które mogą was tutaj blokować, jeśli w nadchodzącym tygodniu y, karty pokazują, macie jakieś randki, czy chcecie się z kimś spotkać, te randki mogą być negatywne, mogą tu być jakieś blokady, ktoś nie do końca może spełniać jakby wasze oczekiwania, lub też nie do końca y, możecie widzieć jakby ym, tą osobę, w sensie karty kładą nacisk na to, żeby zwrócić uwagę na tą osobę, żeby nie mieć klapek na oczach, bo, te, bo nie do końca ta osoba może być szczera, bo dwójka kielichów w negatywie, ta osoba nie będzie do końca szczera, to jest ktoś fałszywy. Zwróć uwagę tutaj, em, em, inaczej, ściągnij opaskę z przysłowiową z oczu, zwróć uwagę na tą osobę, ta osoba może być fałszywa, nieszczera. E, karty pokazują, ale też karty pokazują jakieś nieudane randki, które mogą wywołać u ciebie jakieś niemożności i blokady. Okej, ja sobie jeszcze, tak mi te dwie karty wyleciały, to wam dodatkowo powiedziałam. Ja sobie jeszcze zobaczę, co tam w przełożeniu u was się będzie... O, <laughs> znowu mi... E, dobra.
E, tak, trójka kielichów. No przy tej dwójce kielichów, no karty pokazują właśnie, żebyś przesadnie, że przysłowiowo nie świętowała, tak? Że kogoś poznałaś i żebyś przesadnie nie była w skowronkach, że to pięknie, cudownie, to jest ta osoba, wspaniale, no bo tak jak wam przed chwilą powiedziałam, co wyszło w tym, e, w, co te dwie karty pokazały, może to być ktoś fałszywy, nie do końca tutaj szczery, tak? Więc zwróć uwagę, żeby nie od razu nie świętować, nie wiadomo po prostu, co tutaj e, robić, tak? I też zwróć uwagę, żeby też nie wiadomo ko- kogo wpuszczać do swojego życia. Dobra, patrzymy. I widzicie, znowu nowe relacje międzyludzkie mi tu wyskakują. Nowe początki. Trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mhm. Dobra. No i właśnie, i mi tu wyskakują jakieś nowe początki i jakieś negatywne nowe relacje międzyludzkie. Poznasz kogoś, jakiś nowy początek, chcesz zacząć jakiś nowy początek, okej. Okay. Poznasz kogoś, w nadchodzącym tygodniu jakiś nowy początek tutaj będzie, ale będzie to negatywny nowy początek, bo to będą negatywne nowe relacje międzyludzkie. Karty pokazują. E, gdzieś tam poniekąd na coś będziesz wyczekiwała, będziesz myślała, że a, będziesz próbowała pewne rzeczy przeczekać, a może będzie dobrze, a może to, ale koniec końców karty pokazują, że będzie z tego dużo łez, dużo problemów, dużo kłopotów, e, ta osoba cię zrani, e, no i tak jak właśnie mówiłam poprzednio, fałszywa miłość, no, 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 no. E, sprawiedliwość, mi się tu pokazują przede wszystkim urzędy na dzień dobry, urzędy i tutaj będzie coś związane z um, pieniędzmi. Sprawy urzędowe, nie do końca one mogą być pozytywne, bo mogą być jak, jakaś wredna urzędniczka, mi się tu pokazuje. Osoba taka, która jest, um, która jest, y, nie będzie z wami jakby miała takiej dobrej komunikacji, wredna, chłodna, krytykancka. Taka osoba urzędnicza może się tutaj pojawić przy, przy czwórce monet. Um, karty tutaj pokazują, że może mieć to związek z jakimiś kwotami pieniędzy. Tak, z jakimiś kwotami pieniędzy może mieć to tutaj związek. E, no, no, tak mi się to tutaj pokazuje. No. Z waszym po prostu, z waszym dobrobytem, z waszym dobytkiem, tak? Okej, dobra. Byk. Bliźnięta. Bliźnięta. Co dla bliźniąt? Co dla bliźniąt na nadchodzący tydzień? Bliźnięta, nadchodzący tydzień.
Okej, dobra, patrzymy. Słońce w ostrzeżeniu, ósemka kielichów. Um, karty pokazują w ostrzeżeniu, żebyś uważała, żebyś, jeśli będziesz od czegoś odchodzić, żebyś nie zostawiała czegoś w tyle, co może być dla ciebie pozytywne. Zwróć na to uwagę, bo możesz naprawdę zostawić w tyle coś, co będzie dla ciebie naprawdę pozytywne, co nie będzie tak naprawdę złe, tak? Więc zwróć na to uwagę, patrz, co zostawiasz za sobą w tyle, karty pokazują, nie? Czyli patrz, co zostawiasz za sobą w tyle. Karty też pokazują, że jeśli kogoś poznasz, jakieś nowe relacje międzyludzkie się tutaj pokazują, zwróć też uwagę, bo ta osoba może być naprawdę w porządku, a ty też ją zostawisz w tyle, nie? Dobra. Trzymaj, co tam u bliźniąt. Mag mi się pokazuje. Dwójka mieczy. As kielichów. Piątka mieczy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, mamy siedem kart. Okej, dobra, czytamy. No powiem wam szczerze, teraz tak dziwnie jakoś te karty wyszły, bo poprzednio wam w przełożeniu trochę inaczej wyszło. Ale dobra, jakoś to przeczytamy. Znowu mi się tu pokazują jakieś nowe relacje międzyludzkie. Mogą to być jakieś, czy pozytywne. Eee, mogą być jakieś nowe relacje międzyludzkie. Możesz tutaj poznać mężczyznę. Może to być taki przysłowiowy czaruś. Tak, to jest taki czaruś, czaruś, co on to nie jest. Ogólnie taki czaruś bym powiedziała. Mag powie e, ta karta. E, przy dwójce mieczy. Wiecie co? Ta osoba ogólnie, ona gdzieś tam poniekąd może z was... E, e, może z was jakby mm, ściągnąć jakby takie mm, poczucie takich blokad. Ale zwróćcie uwagę, bo no nie do końca dla mnie to też jest ktoś taki szczery do was. Nie mówię, że już też oszust, ale nie do końca ktoś też jest, może być szczery. Więc tak, są jakieś nowe relacje międzyludzkie. Możesz kogoś poznać. Może to być przysłowiowy czaruś, może to być osoba starsza, dość starsza, albo starsza od ciebie. Przysłowiowy czaruś, ale ta osoba może z ciebie właśnie ściągnąć jakieś takie poczucie takiego zakłopotania, poczucie jakichś blokad, właśnie jak miałaś jakieś blokady co do mężczyzn czy coś takiego, coś cię blokowało, czegoś nie mogłaś, nie wiem, nie, nie chciałaś się z kimś spotykać, nie chciałaś w coś wchodzić, w jakieś związki czy coś, jakieś blokady miałaś. Ten mężczyzna może to z ciebie ściągnąć gdzieś tam poniekąd, ale zwróć uwagę, bo gadam, to jest taki przysłowiowy czaruś, nie? No, no. E, tak to się właśnie pokazuje tutaj.
A, no i karty właśnie bardzo kładą nacisk, żeby zwracać tutaj uwagę, bo to, to, to jest takie, e, powiedziałabym tak, piąte przez dziesiąte. Co, coś tam gdzieś to jakieś pozytywne, ale gdzieś to tam jakieś... Um, no i znowu mi się tutaj pokazują jakieś oszu-, jaci, jacyś oszuści, jakieś osoby, które są intryganckie wobec ciebie, jacy, jacyś oszuści, jacyś intryganci mnie się tutaj pokazują przy tobie. E, I może mieć to związek tutaj z jakimiś y, finansami, z jakimiś kwotami pieniędzy. E, I też mogą być jakieś konflikty właśnie z jakimiś y, kwotami pieniędzy, z jakimiś dużymi kwotami pieniędzy, pieniędzy. E, mogą być konflikty, ale tak jak mówię, pokazują mi się też oszuści, którzy mogą czyhać na jakąś duże kwoty pieniędzy twoje. Tak? Czyli trzeba na to zwrócić uwagę. Ale też karty pokazują, że mogą tu być jakieś konflikty, duże konflikty, chaos, walki em, z, z dużymi kwotami pieniędzy twoimi. E, I to mogą być właśnie, e, może to być spowodowane tutaj przez kobietę. E, kobieta e, energiczna, o ciężkim charakterze, wredna, która e, może szantażować, ona wie lepiej niż inni. Taka kobieta. Może to być kobieta spod znaku zodiaku barana. Taka os-, taka kobieta może być tutaj. Em, I przez tą kobietę właśnie mogą być jakieś konflikty, jakieś walki, e, zwi-, i to będzie miało związek tutaj z dużymi kwotami pieniędzy. Em, no i ty będziesz już miała dość przez to poczucie rezygnacji, będziesz chciała się wycofać, będziesz miała dość wszystkiego, e, ale karta to też jest, y, m, karta przy-, y, przezwyciężenia przeciwności losu, więc dasz radę, ale jeśli właśnie chodzi też o urzędy, to karta prosi o to, żeby być systematycznym, bo, ym, możesz zawalić właśnie w urzędy, bo to jest karta zawalenia w urzędach, żeby nie zawalić pewnych rzeczy tutaj. Dobra, bliźnięta, raki. Co dla raka? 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 Aj, dobra, patrzymy co u raków. Trójka. No, cały czas mi się u was pokazują nowe relacje międzyludzkie. Cały czas mi się pokazują, że kogoś z-, poznacie. No i znowu tutaj karty mi pokazują w ostrzeżeniach, że, y, znowu będą tutaj jakieś nowe relacje międzyludzkie dla raków. Raki mogą kogoś poznać w nadchodzącym tygodniu, z kimś pisać, kogoś poznać, ale będzie to dla raków bardzo, em, bardzo negatywne. Raki też są strasznie emocjonalne, więc nawet po pisaniu zwykłym mogo-, y, ta osoba może te raki zranić. Y, I przez te jakieś nowe relacje międzyludzkie raki będą miały, miały bardzo dużo łez, więc zwróćcie uwagę raki w ostrzeżeniu, z kim po prostu piszecie, z kim się spotykacie, bo ta osoba może was bardzo dużo zranić. W ostrzeżeniu bardzo tutaj Karty kładą nacisk na to, żeby obserwować, jeśli się z kimś spotykacie lub piszecie. Dobra, i patrzymy. O, dziewiątka buław, królowa monet, królowa monet mi wyskoczyła. Szóstka mieczy. Szóst, mhm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. Dobra. I teraz tak, mnie się tu pokazują jakieś problemy z dużymi kwotami pieniędzy. Tak? Jakieś duże, jakiś zasób materialny wasz. Eee, zasób materialny, sytuacja finansowa, tak jak mówię, zasób materialny, karty pokazują, to mogą tu być jakieś duże kłopoty. Mogą być właśnie jakieś kłopoty z pieniędzmi, tak? Czyli być może em, w nadchodzącym tygodniu em, coś się takiego stanie z finansami, że na przykład będzie ich o wiele mniej, tych finansów, i tutaj karty pokazują, że będziesz miała dość, że gdzieś cię to tam zaboli, że będą właśnie te kłopoty finansowe, że gdzieś się to tam zaboli, że będziesz miała po prostu tutaj dość wszystkiego. A... No i karty pokazują poczucie rezygnacji, będziesz miała dość już tutaj, będziesz miała masakra po prostu i to będzie miało wszystko związek z zasobem materialnym, z finansami, no ale karta też gada, że dasz sobie radę z tym wszystkim, nie? No, no. E, podróże do osób z przeszłości mi się pokazują, gdzieś pojedziecie lub jak, y, gdzieś pojedziecie, jak w jakąś podróż do kogoś, kogo znaliście z przeszłości, to gdzieś tam pojedziecie do kogoś lub osoby z przeszłości do Was przyjadą w nadchodzącym tygodniu. Karty pokazują tutaj. Um, no i znowu mi się tutaj pokazują jakieś problemy z dużymi kwotami pieniędzy. Bardzo jakieś duże kwoty pieniędzy tutaj, jakieś spadki, jakieś tutaj sprawy takie bogactwa, naprawdę jakieś bardzo, bardzo duże kwoty pieniędzy mi się tu pokazują i karty pokazują, że tutaj będą jakieś bardzo duże problemy z tym związane, być może jakieś nieotrzymanie tych spadków, jakieś kłopoty, czegoś nie otrzymacie i tak dalej. No i karty pokazują mi tutaj, że e, mm, dużo nieprzespanych nocy, dużo lęków, dużo nerwów, dużo stresu z tego powodu. Ale przy ósemce kielichów karta też pokazuje, że koniec końców wy też od tego odchodzicie i też idziecie w dobrym kierunku. Także tutaj będzie jakby odchodzenie od tego negatywu. Okej, dobra, raki, ja wam dziękuję. Rak. Ile mamy minut? O, osiemnaście, nie ma tragedii. Okej, lew teraz. Lew i panna jeszcze. Co dla lwa? Co dla lwa na nadchodzący tydzień? Lew, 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 lew. Dobra, patrzymy na lwa. A, przełożenie. Widzicie, zapomniałem przełożenia zrobić.
E, co mi tu karty pokazują? Mm, w relacjach. Karty zwracają bardzo, ostrzegają, żeby po prostu starać się nie być rozchwianym emocjonalnie, bo tutaj karty bardzo kładą nacisk na to, że człowiek jest rozchwiany emocjonalnie i może właśnie, możesz być rozchwiana emocjonalnie i karty właśnie kładą bardzo nacisk na to, żebyś nie była rozchwiana emocjonalnie, tak? Bo tutaj właśnie e, może się to też przekładać jakby na stabilizację tutaj związku, stabilizację relacji, no bo jeśli będziesz rozchwiana też emocjonalnie, to będzie brak stabilizo- stabilizacji e, tutaj e, relacji, miłości, związku. O, dobra. I patrzymy na lwa. Mhm. Pięć, sześć. Ech, no, tak powiem wam różnie. Ech, w pracy. Mnie się pokazują w pracy, coś się takiego w pracy wydarzy, że będziecie miały jakieś duże takie lęki, jakieś takie nerwy w pracy, dużo obaw właśnie o, związanych z pracą, jakieś takie dużo nieprzespanych nocy, dużo jakichś lęków, obaw, związ- obaw związanych z pracą. Przy czwórce kielichów ktoś może do was wyciągać gdzieś tam pomocną dłoń e, w pracy, ale wy gdzieś też tego nie będziecie zauważać, więc zwróćcie na to uwagę. No ale w pracy właśnie mogą być jakieś nieprzespane noce, e, tutaj em, jakieś lęki, coś może u was wywoływać te lęki, jakieś nieprzespane noce właśnie związane z pracą, ale zwróćcie też uwagę, bo tak jak mówię, ktoś może do was wyciągać pomocną dłoń właśnie związane w pracy, a wy też tego gdzieś poniekąd nie będziecie zauważać. No i gdzieś też gdzieś ten tydzień będzie taki jakiś melancholijny, depresyjny, gdzieś tam poniekąd taki, wiecie, e, gdzieś tam takie, taki będzie ten tydzień. E, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. No jakoś tak w, po połowie tygodnia bym powiedziała, mogą Cię czekać w pracy jakieś mm, imprez, imprezy firmowe, zakrapiane alkoholem, tak? Ogólnie imprezy firmowe, gdzieś możecie wyjść na przykład z przyjaciółmi z pracy, e, tutaj z przyjaciółmi z pracy możecie wyjść gdzieś e, na jakieś imprezy, na, do jakiegoś pubu na przykład. No i karty też pokazują, żeby się nauczyć sposobu współżycia z innymi, tak? Czyli właśnie mogą być jakieś wyjścia z pracy i trzeba się nauczyć sposobu współżycia z innymi, tutaj być może z osobami z pracy. No i też przy tej trójce mieczy, jakby, jak się nauczyć jakby być może współżycia z innymi osobami z pracy, Wdrożysz też taką emocjonalność co do drugich osób w pracy, być może te osoby też do ciebie wdrożą, to karty pokazują, że być może te całe twoje takie łzy, całe twoje takie nerwy, stres mogą po prostu zniknąć, one znikną, ale właśnie karty bardzo kładą nacisk na to, żeby tą emocjonalność taką wdrożyć do innych po prostu pracowników pracy, tak? Ale tak jak mówię, mogą być jakieś wyjścia z kolegami z pracy tutaj. Um, mm, wyjścia z kolegami z pracy na jakieś imprezy do pubu, albo ogólnie jakaś impreza firmowa, ale też mówię, dobrze by było na tej imprezie się tak właśnie mm, zgrać, e, może nie emocjonalnie, ale zgrać się tak właśnie z ludźmi e, i tak właśnie tak na luzie, tak emocjonalnie podejść, no i to też właśnie jakby tak ym, starać się też zakolegować, zakumplować i to właśnie by było e, takim czynnikiem, żeby cały taki nerwy, stres mogły pójść w niepamięć. Okej. I ostatni panna. Dobra, i mamy pannę. Panna. Co dla panny na nadchodzący tydzień? Co dla panny na nadchodzący tydzień? Panna, nadchodzący tydzień. Mhm, przepraszam, kochani. Mhm. Dobra, i panna nadchodzący tydzień. Dobra, tak. Panna, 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 nadchodzący tydzień. Eee, Okej, patrzymy co w przełożeniu. Eee, tak jak mówiłam wcześniej, zwróćcie uwagę, żebyście czegoś nie zostawili w tyle, co jest pozytywne dla was. Bo może być coś takiego, że wy od czegoś chcecie odejść, a to nie do końca może być negatywne, bo to może być coś pozytywnego, a wy to zostawicie w tyle, a później może nie być odwrotu. Karty kładą nacisk na to, że w nadchodzącym tygodniu zwróć uwagę, bo możesz się przeziębić, możesz być też chora. Zwróć uwagę, bo możesz mieć w swoim otoczeniu też oszustów. Dobra, patrzymy. Ostatni horoskop już tutaj. Ok, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mhm, dobra. Ok, i teraz tak, mnie się pokazuje tak. Mm, Król Buław. Ktoś, kto jest y, mężczyzna do y, relacji przelotnej. Może to być kochanek. Jest to osoba ze środowiska pracy, z otoczenia pracy. Ta osoba jest bardzo, będzie bardzo skąpa lub jest bardzo skąpa wobec ciebie, lub będzie bardzo skąpa wobec ciebie ta osoba. Ona się nie podzieli z tobą niczym, pieniędzmi, uczuciami, niczymkolwiek ta osoba się z tobą nie podzieli. Ona będzie, ona będzie wobec ciebie skąpa, ona nie będzie chciała ci nic dać. Będzie to osoba o bardzo ciężkim charakterze, o, będzie to osoba, która będzie szantażować, będzie to osoba toksyczna, wredna, ale ktoś, kto jest taki energiczny, ktoś, kto ma powera, ktoś, kto jest taki e, Ruchliwy i, tak jak mówię, energiczny. Osoba ze środowiska pracy, ktoś taki się może pojawić. Zwróć uwagę na taką osobę, no bo po co masz kogoś takiego też wpuszczać do swojego życia, no bo ktoś, to jest ktoś toksyczny, kto nie jest ktoś, kto jest w porządku. E, co mi się tu pokazuje? Dziwne karty. Karty negatywne, ale one są w ne-, one są w jakby no negatywy w pozytywie, tak? I teraz tak, pokazuje mi się tu przy tobie urzędnik. E, urzędnik mi się tu pokazuje. E, może to być osoba negatywnie nastawiona do ciebie, bo to jest osoba administracyjno-urzędowa, osoba negatywnie do ciebie nastawiona, ktoś, kto nie umie się z tobą skomuni-, nie będzie umiał się z tobą skomunikować, e, ktoś, kto, em, nie będzie, ktoś, kto, e, nie będzie jakby miły do ciebie, będzie chłodny, wredny, taki wyrachowany wobec ciebie, ale i tak pójdzie na twoje, bo piątka monet jest, to jest kar-, karta strat, ale ona jest w pozytywie, negatyw w pozytywie. Więc karta pokazuje, że jest szansa, żebyś ty coś odzyskała z tego urzędu, że jeśli coś straciłaś, to karty pokazują, że jest bardzo duża szansa, że w nadchodzącym tygodniu coś odzyskasz, e, właśnie związane tutaj z urzędami. Dziesiątki to też jest koniec w tarocie, czyli dziesiątki to też jest koniec, więc dziesiątki też powiedzą, że coś tutaj się zakańcza. Coś się tutaj kończy, bo dziesiątka, tak jak mówię, dziesiątka mieczy to to jest coś, co się po prostu tutaj, em, kończy, tak? E, ale też się długo jakby, e, będziecie, e, podnosić po tym, ale mówię, to jest zakończenie starego etapu, czyli tu już jest koniec. Czyli jest szansa, żebyście coś odzyskali i cały jakby ten negatyw, cały ten ból, cały ten stres, całe te nerwy, to już jest, to już jest koniec, bo też karta jest negatyw w pozytywie, to się już zakańcza. To już jest koniec. Okej, dobra, kochani, ja Wam dziękuję. Widzimy się w jutrzejszym czytaniu horoskopu na nadchodzący tydzień. E, pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafi. E, kochani, jeśli kanał Wam się podoba, zachęcam do lajkowania, do subskrybowania, do komentowania filmów. A ja Was, kochani, pozdrawiam serdecznie. E, widzimy się jutro. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.